Żeby pomóc dzieciom chorym i żeby dla nich po prostu były pieniądze zebrane, żeby sprzęt miały nowy, no i po prostu, żeby mieć, no, żeby pomagać.
Żeby pomóc ludziom potrzebującym.
Chcemy pomóc jak największemu gronu ludziom, oczywiście. Dużo osób się angażuje.
Orkiestra niesie dobro.
Zawsze i wszędzie. Zawsze i wszędzie wspieramy.
Bardzo dobrze ludzie, bardzo mili, bardzo hojni, bardzo każdemu dziękujemy.
Mamy pozytywne nastawienie, więc szybciej to idzie. Mamy nadzieję, że skończy się to jak najlepiej, że uda się nam jak najwięcej uzbierać.
Mogę zapytać, czy te pieski pomagają w zbiórce dzisiaj?
Dzień dobry, oczywiście bardzo, bardzo pomagają. Jak zawsze bielszczanie bardzo szczodrzy, także dziękujemy bardzo. Każdy grosik się liczy.
Tutaj od 10 lat mój syn w szpitalu wojewódzkim, to jeszcze organizujemy też od 10 lat licytacje. Najpierw one się odbywały tu w piwnicy zamkowej, ale ze względu na to, że jest mała, od tego roku licytacje są przeniesione na Chmielowe Podcienia, tutaj kawałeczek dalej. 20:30 licytujemy Złote Serduszko. O ile pamiętam, coś 16 tysięcy jest w tej chwili, jak nie więcej.
Tak, w ramach orkiestry jest oddawanie krwi.
Proszę powiedzieć coś o tej akcji.
Na rzecz orkiestry trzeba być zdrowym, skończyć 18 lat i najważniejsze, chcieć komuś coś pomóc.
Będzie się tak działo tak wiele rzeczy, że trudno je w krótkich słowach opowiedzieć. Przede wszystkim jest koncert na scenie, z kilka fantastycznych bielskich zespołów, dobra muzyka, pełna energii, a wokół sceny dzieją się też również ciekawe rzeczy. Są pokazy sprzętu OSP Bystra, OSP Hecznarowice, będzie GOPR, będzie fantastyczna wojskowa grochówka, grill i dużo innych atrakcji, także zapraszam serdecznie.